Siemanko, dzisiaj wybieram się na Island Hopping Tour, czyli takie skakanie po wyspach, zorganizowana wycieczka. Będzie kajakowanie, pływanie, snorkeling. Jeszcze nie wiem, ile osób będzie tam na pokładzie tego statku, w sumie takiej łodzi. Ale przeczytałem, że jest to właśnie taki wypad integracyjny, czyli coś dla mnie, dla solo podróżników. Więc jestem mega ciekaw. Fajnie takie wycieczki sobie rezerwować, bo naprawdę jeśli przyjeżdża się samemu, to można poznać dużo ciekawych ludzi z różnych krajów.
No. 에이. 에이. 어지럽기만 해. 이 많은 소음들에 그렇게 오는 거야 너의 시선은. 깜빡이는 눈이 내게 입 맞춘다.
Tutaj mój nowy kolega z Australii. What, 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 what's your name? Jack. Jack, Jack. Właśnie mu powiedziałem, że spędziłem rok w Australii i prosto z niej przyleciałem tutaj i gościu jest w szoku. O, tutaj jest driver. Hi. Can I drive it? Yeah? Dobra, i będę prowadził. Patrzcie, jak tu się prowadzi. O. D U, D U. <laughs> Tak się prowadzi tutaj na Filipinach. Zobaczcie, już jedną łajbę przejąłem, teraz kolejną. O. Tu jest kompas. Jest kompas. Okej. All good, sir, all good. I'm good driver.
Yeah.
<laughs> Trzeba wszędzie przejąć stery na każdej łajbie. Hello, staff. Hello. This is kitchen?
Yeah.
Can I take a look at your beautiful kitchen? <laughs> Tutaj zobaczcie, jakaś sałata. Co oni tutaj mają? O, taka kuchenka. Okej, zupa. <laughs> Tutaj. Ryż. Filipino power. Filipino power is there, yeah?
What?
Nice.
What was that? Filipino power, yeah.
Filipino power is here.
Yeah. This one is um our vine today.
<laughs>
It's cow. You know cow?
Cow. It's soup.
Yeah, soup. Like a bulalo.
Chicken soup? I don't know. But it looks like uh, chicken soup.
Yeah, yeah. It's bulalo.
Tutaj rosół mają. Bulion. And here? Oh, Filipino power. More Filipino power. <laughs> Okay, guys. Enjoy your time here.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> See ya.
Dobra, idziemy na rooftop, zobaczyć, co tam się dzieje. A. Opowiem wam, tak o. <laughs> To nie jest taka sama łódź, jak mieliśmy na ekspedycji z Coron do El Nido. Wow, fuck.
You right?
Yeah, I'm alright. Nie jest to samo, ale powiem wam, że i tak jest fajnie i przyjemnie i zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Na pewno zobaczymy Big Lagoon, Small Lagoon, czyli najpiękniejsze laguny na wyspie Palawan. No i co jeszcze, to się okaże. Ale mamy do spędzenia tutaj siedem godzin. Więc na luzie, chill, będzie snorkeling, kajakowanie, pływanie, lunch na plaży, nie wiem, co jeszcze tutaj mają do zaoferowania. Zobaczymy. A cena? Zapłaciłem około dwóch tysięcy peso. Na polskie to tam będzie gdzieś przelicznik. Tutaj jeszcze każdy nieśmiały, każdy w koszulce. Nawet ja sam w koszulce, ale to nie dlatego, że nieśmiały, tylko po prostu trochę sobie plecy spaliłem, ale za jakiś czas i tak ściągam. Jak zobaczę, że się dziewczyny porozbierały, to ja też się rozbieram. Właśnie mamy takie gry i zabawy tutaj. Po prostu podajemy sobie butelkę. Jak przestanie muzyka grać, to ten, kto ma butelkę, ma jakieś wyzwanie. Czekam na moje. Scena Titanica. <laughs> No i leci buteleczka. To tak to wygląda. Widzę tam można nawet coś kupić sobie. Dlatego mówili nam na starcie, żeby po prostu wziąć ze sobą pieniądze. Jakby ktoś chciał coś kupić zimnego do picia, bo musieliśmy mieć ze sobą wodę. Oni tutaj tylko zapewniają lunch tak naprawdę. Fresh coconut.
Nora?
Yeah, I will take one, but can you open it? But give me fresh one. It's fresh? Why it's yellow? <laughs>
After finish water, you put in coconut.
Ah, okay. I'm going for, for money. Dobra, idę po pieniądze, zobaczymy. Dobra, mamy już tutaj na pokładzie kokosa. Tutaj też można środek później z tego wyjeść.
Ale nie jest zimny, nie jest to cold. Ale jest dobry. Zobaczcie, słomka wbita, elegancko gościu podpłynął. Tutaj kolejny. A jak? I smaczne. Za stówkę to normalna cena. Większość tych kokosów to, zobaczcie, zielone są. Albo może zależy od rodzaju. Ale jest, jest naprawdę dobry. Od razu nas poinformowano, że ta wyspa tam między tymi klifami jest po prostu prywatna i nie jesteśmy, nie mamy pozwolenia po prostu, żeby tam na nią płynąć. Możemy sobie tutaj pływać w wodzie, ale żeby tam zejść na ląd, to nie ma opcji. No i powtórzę raz jeszcze, że jak dla mnie to jest mega smutne, że tutaj Filipiny po prostu sprzedają swoją ziemię. Taka korupcja tutaj występuje. I to jeszcze, żeby sprzedawali swoim. Nie, oni po prostu sprzedają zagranicznym przedsiębiorcom. Na kajaku.
Kayaku.
Wow.
There we go.
Jeszcze tutaj kolega wskakuje.
You just grab your paddle there.
Jeszcze jakieś wiosła.
Sana yung paddle ba? Tibili kayo yung paddle.
I zaraz płyniemy. Tutaj powoli już wpływamy do tej laguny. Big Lagoon. <laughs> Together with Jack, we're heading to the Big Lagoon. <laughs> So guys, be prepared for the best views in the world. Oh.
Who's calling?
I don't know, I don't care. Ale zobaczcie, ile tam jest kajaków. Tam jest od groma. Ludzie sobie chillują po prostu. Ale to jest płytka woda. It's shallow water over here.
Yeah, very.
Let's sprawdźmy głębokość. Let's check how deep it is.
Yeah.
Maybe it's just illusion. You never know.
No. Oh.
Oh, shit. Other side. I, I can't. I can't put it in. Nie mogę tego włożyć. Kurwa. Later. Wyobraźcie sobie, jak to miejsce w czasie kowida było totalnie opustoszałe tutaj. Dosłownie nie było ludzi. Jak oglądałem materiały na YouTube takiego gościa, co właśnie przebywał na Filipinach w tym czasie, to dosłownie był sam na kajaku. Jakie wtedy piękne widoki, będąc tutaj samemu. Wow. Jestem w szoku. Teraz jestem w tym miejscu, gdzie rok temu oglądałem tego polskiego youtubera. Zobaczmy, jak głęboka jest woda. A, jest shallow water. Płytka. Wow, look. It's really nice.
Jaka czyściutka. Piękne widoczki, ciepła woda, fajna, przyjemna. Właśnie zamoczyłem jajka i można... I just put my balls into the water and <laughs> now I'm ready for adventure. Dobra, płyniemy do tej jaskini, bo tutaj jest i każdy nam mówi, żebyśmy popłynęli. Easy. Dobra. No to płyniemy. Dopłynęliśmy tutaj do tej jaskini, ale musimy poczekać, bo się zrobił korek. A jestem ciekaw, czy jeśli wpłyniemy do tej jaskini, to czy tam znajduje się jakaś ukryta plaża. Czy po prostu jest tylko takie przepłynięcie i wypływa się tam o taki lub. Zaraz się okaże. No. Taka jaskinia. I płyniemy powoli, wariaty. Hi. Hello. Tutaj takie skały. Tu trzeba się trochę ręką odepchać. Ło, tu mać. Tutaj wszyscy stoją, no powiem wam, jest tyle ludzi, że naprawdę. Jest tak mało miejsca, że tylko słychać, jak się te wiosła obijają o te skały. Ale to jest płytko, tu można by przejść. It's shallow water. Nie można tak swobodnie przepłynąć, trzeba czekać za każdym. Dobra, ruszyło coś. Boom! No dobra, powoli tutaj już wypływamy. O, no tutaj naprawdę nie ma miejsca. Tutaj. A.
Bang! I już jesteśmy.
Big Lagoon w El Nido to jedno z najbardziej spektakularnych miejsc na Filipinach. Otoczone wysokimi wapiennymi klifami miejsce, do którego można dostać się tylko łodzią, robi wrażenie. Laguna jest główną atrakcją i przystankiem podczas ekspedycji wysp po El Nido.
어지럽기만 해 이 많은 소음들에 그렇게 오는 거야 너의 시선은. 깜빡이는 눈이
Za takie widoki myślę, że naprawdę cena jest ok.
Stop in the middle.
Yeah, let's stop here and let's swim. Yeah, yeah, yeah.
Give me here.
Parkujemy tutaj nasz kajak i popływamy sobie w tej pięknej lagunie.
<laughs> Oh, you got it. <laughs> Wow. Hello. <laughs> Hi vlog, welcome to my guy. Oh, they, oh, I was waving. I thought they were waving to me, but they're waving to your camera.
Yeah? Oh.
At least you yellow.
Careful. <laughs> Yeah, that was cool, huh?
Yeah.
Get out, Spider-Man!
<laughs>
Jestem na samej górze i po co tu używać w ogóle schodów? Pach, pach, pach i na górze. Dobra, dopływamy do kolejnego miejsca i tutaj będziemy mieli lunch.
No. 에이. 에이. 어지럽기만 해 이 많은 소음들에 그렇게 오는 거야 너의 시선은. 깜빡이는 눈이 내게 입 맞추네. 언제 그랬냐는 듯 내 옆에 다가와. Oh tick tock tick tock 눈을 굴려보네. 힐끔힐끔 또 또 쳐다보네. 볼 듯 안 보일 듯 독한 일 보내. 널 담기엔 이 밤이 너무 짧겠지. 아슬아슬해 보여 네가 날 흔들 때 숨막히는 chemistry. 이건 게임이 아니야 너도 알잖아. 우리 vibe 끌어당기던 rewind. Baby we can burn it up.
Właśnie mój dron uległ wypadkowi przy lądowaniu. No i co tutaj się stało? Tutaj pęknięte do wymiany to skrzydło. Tutaj też jest do wymiany. No i brakuje jednego, jak widzicie tutaj. Nic się nie stało, bo tutaj w torbie przy zakupie tego drona otrzymałem dwanaście zapasowych, więc po prostu sobie wymienię i będzie dalej latać. Najważniejsze, że tutaj się nic nie stało gimbalowi. Sprawdziłem i działa. Także powinno być ok. Zdarza się. It's fine, it works. You have Filipino power.
Tu jakiś kurczak.
Adobo chicken, noodles,
Zobaczcie. Makaron, tu jakiś ananas, mango, nie wiem, co to jest, banany.
piña, piña. It's not mango, this is wa- watermelon.
Wszystko jest dobre. Watermelon?
Yeah.
Why it has a different color?
Yellow watermelon, yeah.
Hello! What do you have here?
Wait, wait.
No, co tutaj gościu ma? Zaraz sprawdzimy. Tutaj są smaki. Mango, yeah?
Vanilla cheese, sir.
Vanilla, chocolate.
Chocolate, sir.
Zobaczcie, tutaj na Filipinach oni normalnie gałki zamiast do wafla, to do bułki walą. <laughs> Zobaczcie, jakie to jest szalone. Gościu tu nakłada eight, eight scoops. How many scoops are you gonna put?
Nine.
Nine. Zobaczcie, dziewięć gałek do bułki. No i zobaczcie, za taką bułkę z lodami w środku trzydzieści peso. Powiem wam tego, wygląda dziwnie, ale smakuje dobrze. Jak wrócę do Europy, mówię wam, kupuję normalnie cztery bułki, wiaderko lodów i, i normalnie tak sobie nakładam, będę tak jadł. Spróbujcie, bo naprawdę jest dobre.
Kaya okay lang din, pabor.
Trzepanie dywanów. W Polsce się w latach dziewięćdziesiątych trzepało na trzepaku, a tutaj na skuterze się trzepie. Właśnie ta droga prowadzi do beach barów. Do miejsca, w którym odbywa się Full Moon Party. I jak widzicie, nie wygląda to super, ale zobaczcie, zrobię dosłownie dwadzieścia metrów i to miejsce jest obłędne. I wcale nie kłamiem. Zobaczcie. I tam już widać, jak powoli słońce zachodzi i oświetla całą tą plażę. I właśnie tam zmierzam. Tutaj jeszcze się odbywa budowa mostu, bo jak byłem tutaj raz wieczorem, to jest taki przypływ, że tutaj jest no, dosłownie zalane. Musiałem, dobrze, że byłem w klapkach, ale musiałem przejść po wodzie. I ta plaża, jak ma taką szerokość, dosłownie powiedzmy dwudziestu metrów, to za trzy godziny będzie może dziesięć metrów tej plaży tylko szerokości. Tak ją podlewa. Dlatego tam budują powoli most, żeby po prostu też w trakcie przypływu można było w normalnym obuwiu przejść, a nie zamoczyć całe.
No jest fajny vibik, muzyczka leci. Taka chillowa, deep house'ik, ale widoki naprawdę urywają jajca. No to jest tak niesamowite miejsce, ja wam mówię, że spędziłem rok w Australii i tutaj mi się tak podoba, że Australia się normalnie chowa. Słońce powoli, powoli się zbliża do linii horyzontu, ale jeszcze powiem wam, że z godzinka co najmniej, żeby zaszło całkowicie, także ludzi tutaj za wiele nie ma. Tak myślę, że w ciągu może trzydziestu do czterdziestu minut zaczną się zbierać na tej plaży, ale to nie jest jedyna plaża, jeśli chodzi o beach bary, o full moon party i takie tam e, imprezy. Dosłownie kilometr stąd, może dwa kilometry tam na wprost znajduje się kolejna długa plaża i wydaje mi się, że ta druga plaża, ona jest bardziej fancy, tam jest dużo więcej e, beach clubów, resortów. Wczoraj tam byłem dosłownie na godzinę i powiem wam, robi wrażenie. Góra, którą widzicie tam w oddali, dosłownie tam, jest prywatną plażą, ponieważ no tam znajduje się plaża i jakiś bogaty Koreańczyk z rządu wykupił ją. No i dobra, wariaty, jesteśmy na kolejnej plaży, czyli na kolejnym resorcie z wszystkimi beach barami, zachodem słońca w tle. Zobaczmy, jest to jedno z lepszych miejsc do spędzenia, jeśli chodzi o full moon party, zachód słońca i dosłownie chill na plaży. Jaką muzyczkę relaksacyjną podstawili w tle, żeby każdy się tutaj delektował tym zachodem słońca. Ale zobaczcie, ile jest ludzi. Jest dosłownie cała plaża. A tam to jest właśnie ta wyspa, o której wam mówiłem, że jest aktualnie prywatna, bo kupił ją koreański urzędnik.
It's almost there. Look, the sun is almost down.
<laughs>